Dotychczas w dwa tysiące dwudziestym piątym roku około siedemdziesiąt sześć tysięcy osób przekroczyło granice Unii Europejskiej. Te wjazdy odbyły się sześcioma głównymi szlakami, ale jak zwykle najruchliwszym pozostaje szlak przez centralne Morze Śródziemne, którym tylko w tym roku do U E przedostało się prawie trzydzieści tysięcy osób. To nadal wydaje się dużo i faktycznie jest, ale i to ważne, to tak naprawdę dwadzieścia procent mniej niż w zeszłym roku, a więc mamy wyraźną poprawę na większości tras. Tyle, że choć ludzie wjeżdżają do całej Unii, to już wewnątrz niej nie rozkładają się równomiernie między państwami członkowskimi. Niektóre kraje mierzą się z dużo większą liczbą wniosków o azyl niż inne. Weźmy Danię. Około dziewięćset sześćdziesiąt wniosków azylowych w pierwszej połowie tego roku. A teraz porównajmy to z Niemcami. Ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy. Tak, to spora różnica. Więc dlaczego migracja do Danii jest tak niska? I czy duński model powinien stać się nowym standardem w całej U E? Przyjrzyjmy się teraz dokładniej liczbom. Pomimo nagłówków, w mediach to nie Niemcy otrzymały najwięcej wniosków o azyl w tym roku. Ten tytuł przypadł Hiszpanii, która w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku odnotowała nieco ponad siedemdziesiąt sześć tysięcy wniosków. Francja znalazła się na drugim miejscu z liczbą siedemdziesiąt pięć tysięcy czterysta dwadzieścia osiem, Niemcy były trzecie z sześćdziesięcioma pięcioma tysiącami czterysta dziewięćdziesięcioma pięcioma wnioskami. Następnie Włochy sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset trzydzieści cztery, Grecja dwadzieścia siedem tysięcy siedemset osiemnaście, a Belgia i Niderlandy nieco ponad siedemnaście tysięcy. I choć liczba dla Danii dziewięćset sześćdziesiąt jest bardzo niska, to wcale nie jest najniższa. Węgry, które pod rządami Viktora Orbana prowadzą bardzo restrykcyjną politykę migracyjną, przyjęły zaledwie czterdzieści siedem wniosków. Słowacja odnotowała osiemdziesiąt cztery, a Litwa sto pięćdziesiąt dwa. A teraz dla tych z Was, którzy mają sokoli wzrok, zauważyliście, że liczba wniosków o azyl jest znacznie wyższa niż liczba nielegalnych przekroczeń granicy, o której mówiliśmy wcześniej. To dlatego, że wiele osób ubiegających się o azyl przebywa do U E legalnie, samolotem, promem, a nawet z ważną wizą i dopiero po przyjeździe składają wniosek o azyl. Takie przypadki nie są liczone jako nielegalne przekroczenia. Tak więc, to jest ogólny obraz, jeśli chodzi o całkowitą liczbę wniosków. Ale ponieważ kraje U E bardzo się różnią pod względem liczby ludności, spójrzmy na tę liczbę wniosków o azyl w przeliczeniu na mieszkańców. I tu Dania znowu się wyróżnia, zaledwie zero przecinek cztery wniosku na tysiąc mieszkańców w zeszłym roku. Jeden z najniższych wskaźników w całej U E. Więc jak to się stało, że Dania zdołała utrzymać tak niskie liczby? A więc Dania, od lat postrzegana jako czarna owca unijnej polityki migracyjnej. Nie dlatego, że nic nie robi, ale dlatego, że robi wszystko zupełnie inaczej. Tak inaczej, że coraz częściej mówi się dzisiaj o tak zwanym duńskim modelu. Weźmy rok dwa tysiące szesnasty, czyli szczyt kryzysu migracyjnego. Rządy Danii aktywnie próbowały ograniczyć migrację nieregulowaną, stosując polityki, które przyciągały uwagę całej Europy. Jednym z przykładów było tak zwane prawo o biżuterii, które pozwalało policji konfiskować gotówkę lub kosztowności osób ubiegających się o azyl, jeśli ich wartość przekraczała tysiąc trzysta euro w celu pokrycia kosztów ich pobytu. Innym działaniem były reklamy w libańskich gazetach ostrzegające, że Dania zaostrza przepisy azylowe. Ale najważniejsza zmiana prawna nastąpiła w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy Dania ogłosiła tak zwaną zmianę paradygmatu. To fundamentalnie zmieniło samo pojęcie azylu w duńskim systemie. Zgodnie z nowymi przepisami osoby poszukujące ochrony nie otrzymują już długoterminowego czy stałego prawa pobytu. Zamiast tego przyznawany jest pobyt tymczasowy, zwykle na jeden lub dwa lata, z regularnymi przeglądami, które mają ustalić, czy dana osoba nadal spełnia warunki ochrony.
I Dania naprawdę traktuje te przepisy poważnie. Tylko w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku cofnięto status uchodźcy aż czterystu pięćdziesięciu trzem Syryjczykom. Zostali oni umieszczeni w ośrodkach deportacyjnych z bardzo ograniczonymi prawami i obowiązkiem codziennego meldowania się, nawet jeśli chcieli jedynie tymczasowo opuścić ośrodek. Część z nich zdecydowała się po prostu opuścić Danię, przenosząc się do innych krajów U E. Uchodźcy w Danii są też zobowiązani do samodzielnego utrzymywania się finansowo i do powrotu do ojczyzny tak szybko, jak to będzie możliwe. Bo w Danii uchodźca to nie przyszły obywatel, to gość. Gość, który zostaje tylko tak długo, jak długo ten jego kraj pochodzenia pozostaje niebezpieczny. Celem nie jest integracja, lecz bezpieczny powrót. Oczywiście nadal możliwe jest uzyskanie w Danii prawa stałego pobytu, ale jest to niezwykle trudne. Uchodźca musi mieszkać w kraju przez co najmniej osiem lat i spełnić długą listę warunków, zdać egzaminy z języka duńskiego, przedstawić dowody stabilnego zatrudnienia w pełnym wymiarze godzin przez co najmniej trzy i pół roku z ostatnich czterech lat i wiele, wiele więcej. Dla porównania, w większości krajów U E status uchodźcy ma charakter długoterminowy i jest trudny do odebrania. Dlatego też celem jest zwykle stały pobyt, a także często obywatelstwo. A integracja, nauka języka, znalezienie pracy, zaangażowanie w życie społeczne to centralny element tego procesu. A lista surowych duńskich zasad ciągnie się dalej. Weźmy na przykład łączenie rodzin. Jeśli osoba ubiegająca się o azyl w Danii chce sprowadzić swoją rodzinę, musi spełnić całą listę rygorystycznych wymagań. Musi mieć co najmniej dwadzieścia cztery lata, być finansowo niezależna, posiadać samodzielne mieszkanie oraz przedstawić gwarancję finansową w wysokości pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy pięćdziesięciu dwóch duńskich koron, czyli około siedmiu tysięcy siedmiuset euro, a do tego dochodzą bardzo długie czasy oczekiwania. Innymi słowy, cały system został zaprojektowany tak, aby łączenie rodzin było bardzo, bardzo trudne do zrealizowania. Dla porównania, w Szwecji przepisy są znacznie bardziej liberalne. Osoby z przyznanym statusem uchodźcy nie muszą być samowystarczalne finansowo, a granica wieku dla łączenia rodzin wynosi dwadzieścia jeden lat. I na tym się nie kończy. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Dania stała się pierwszym krajem europejskim, który formalnie przyjął plan przeniesienia procedur azylowych do państwa trzeciego spoza Europy, Rwandy. Zgodnie z tym planem osoby ubiegające się o azyl, które dotarłyby do Danii, byłyby odsyłane samolotem do Rwandy, gdzie ich wnioski byłyby rozpatrywane nie w Danii i nie na terytorium U E. Ostatecznie propozycję odłożono na półkę, ale sam pomysł nie zniknął. Po prostu zmienił poziom. Zamiast dalej forsować outsourcing na poziomie krajowym, Dania zaczęła celować wyżej, w poziom europejski, do tego jednak wrócimy później w tym materiale. Ale najpierw możesz zapytać, jak to w ogóle możliwe, biorąc pod uwagę surowe przepisy azylowe U E. Otóż wszystko sprowadza się do luki prawnej od lat dziewięćdziesiątych. Dania posiada oficjalne wyłączenie opt-out z unijnej polityki azylowej i migracyjnej. To jedyny kraj U E, który nie jest objęty wspólnym europejskim systemem azylowym, a to oznacza, że Dania może ustalać własne zasady bez konieczności przestrzegania unijnych standardów. Oto więc duński model opiera się na bardzo prostej logice. Jeśli Dania staje się mniej atrakcyjnym miejscem docelowym, mniej osób będzie chciało tu przyjechać. I ta logika zyskuje zwolenników w całej Europie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku aż piętnaście państw podpisało się pod duńską koncepcją przenoszenia procedur azylowych do krajów trzecich. A ostatnio do tej listy dołączył Friedrich Merz. Wyraził mocne poparcie dla podejścia, nazywając duński model złotym standardem europejskim.
Premierka Danii Mette Frederiksen powiedziała ostatnio, to co od lat było podejściem dominującym wśród naszych obywateli, staje się dziś podejściem dominującym także wśród wielu z nas, polityków. Kierownictwo Unii również zwróciło na to uwagę. Ursula von der Leyen poparła ideę przenoszenia procedur azylowych spoza U E i zaproponowała nowe przepisy, które mają to ułatwić. Reforma obejmuje cztery kluczowe zmiany, a największym z nich jest nowa definicja tego, czym jest bezpieczny kraj trzeci. Zgodnie z nowymi zasadami, państwa członkowskie mogłyby odsyłać osoby ubiegające się o azyl do dowolnego, bezpiecznego kraju, a nie tylko takiego, z którym dana osoba ma osobiste powiązania. Ta propozycja wciąż musi zostać wynegocjowana między Radą U E a Parlamentem Europejskim. Perspektywy w Radzie wydają się obiecujące. Większość rządów popiera reformę, co więcej, obecnie to Dania sprawuje prezydencję w Radzie, a migracja jest jej priorytetem. Prawdziwym wyzwaniem może okazać się Parlament Europejski, gdzie silny opór stawia ugrupowania lewicowe. Lewica, The Left, Socjaliści i Demokraci, S N D oraz Zieloni. Dziękuję za dotarcie do końca materiału. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, a jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, co się dzieje w Europie i na świecie, zasubskrybuj kanał Po prostu Europa.